Czy pisania można się nauczyć? Jak to jest być copywriterem? Co może zrobić początkujący copywriter, żeby się nie zniechęcić do projektowania tekstów pod wpływem jakiegoś drobnego niepowodzenia? O tym wszystkim usłyszysz w dzisiejszym odcinku. Cześć, tu Ewa Szczepaniak z tekstowni.pl, a to jest kolejny odcinek podcastu Copylogika, nie tylko dla laika. Odcinek specjalny o tyle, że po raz pierwszy mam gościa. A moim gościem jest Mariusz Litwinienko, copywriter, absolwent kursu Zostań copywriterem. Zgadza się?
Tak, i skorzystałem jeszcze z takich szkoleń jak napisz ofertę i wygraj klienta, sprzedawaj słowem jak mistrz i przecinki są proste.
Czyli jednym słowem, Mariusz, jesteś naszym stałym kursantem, co zresztą bardzo mnie cieszy, fajnie nam się współpracuje.
Super.
Mariusz jest już od ponad roku też copywriterem, pracujesz w zawodzie, prawda?
Mhm.
Można powiedzieć, że jesteś copywriterem wziętym, bardzo chwalonym przez klientów, bo ja widzę, jakie opinie pojawiają się na stronie bazy copywriterów. To tak z grubsza. Powiedz teraz, Mariusz, jak to wygląda z bliska. Poznaliśmy się pod koniec 2019 roku. Pod koniec tego roku przyszedłeś do nas na pierwsze szkolenie. To było 5 lekcji pisania bodajże chyba jeszcze, tak? No właśnie.
Mhm.
Taki bardzo, bardzo skromny kurs, ale to były twoje początki z pisaniem. Powiedz, co się od tamtej pory zmieniło.
Jestem freelancerem i mam klientów na swoje teksty, bo wiem, jak je projektować. A wiem, jak je projektować, bo pomogły mi twoje rady. Obecnie pracuję nad tym, żeby być świetnym copywriterem, ale nie lepszym od innych, albo najlepszym w necie. Taka pozycja nie ma znaczenia.
Mhm.
Chcę przed sobą przyznać, Litwinienko, jesteś świetny, jesteś świetnym copywriterem, więc idę dalej. Dużo czytam, co jest normalne w świecie copy.
Mhm.
Piszę teksty sprzedażowe z różnych dziedzin, a czasami wychodzę poza nie i ćwiczę, na przykład poprawiam dialogi albo piszę krótkie recenzje. Staram się określić swój styl, bo nikt tego nie jest w stanie za mnie zrobić, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale już jestem dumny z ciebie.
Mhm. Ja też jestem z siebie bardzo dumna i to, co mówisz, pokazuje, że copywriterem się nie zostaje raz, tylko staje się nim cały czas, prawda? Na drodze takiego ciągłego rozwoju i doskonalenia swoich umiejętności i porównywania się ze sobą samym, tak?
Tak, tak. To jest rozwój, tak. O, jak najbardziej. To właśnie...
Przed jakiegoś czasu, a nie z innymi.
Mhm.
Zgadza się?
Tak.
Tak. Dobrze. A powiedz, dlaczego właśnie wybrałeś copywriting, a nie na przykład programowanie? Skoro i tak zaczynałeś od zera, bo z tego co pamiętam zaczynałeś zupełnie od zera, to przecież mogłeś nauczyć się wielu innych umiejętności. Dlaczego właśnie pisanie?
Bo z copywritingiem jest mi po drodze.
Chciałem pisać, bo lubię i czuję pisanie tekstów i chciałem też udowodnić sobie, że dam radę rozkręcić coś swojego.
Mhm.
I kiedy postanowiłem nauczyć się copywritingu, zmieniłem nazwisko, bo miałem karkołomne, i wymyśliłem nazwę domeny.
Mhm.
Kupiłem książki, twoją, Ewa, sztukę projektowania tekstów, magię słów i inne, związane z pisaniem do internetu, ale ogólnie z pisaniem, i zapisałem się na twój kurs Zostań copywriterem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Najlepsza decyzja w moim życiu.
Bardzo miło mi to słyszeć. Czyli co, pisania można się nauczyć? Bo bardzo często to pytanie się pojawia. Naprawdę dostaję czasami takie maile z pytaniem, czy pisania w ogóle można się nauczyć? Można?
Mhm, można.
Można.
Muszą tylko zaistnieć dwa czynniki, które sprzyjają uczeniu się pisania i jeszcze będziesz w tym dobry. Pierwszym jest zaangażowanie, ale najpierw trzeba sobie szczerze odpowiedzieć na pytania, na przykład, czy lubię pisać, czy chcę pisać teksty dla ludzi.
Mhm. Mhm.
Jeśli podobne pytania potraktuję po łebkach, będę się później szarpał ze zleceniami, o progresie nie mówiąc, dlatego dobrze jest wiedzieć, czy tego chcę, nie?
Mhm. Mhm.
Drugi czynnik jest po stronie nauczyciela, czy wiedza, którą udostępnia, idzie w parze z doświadczeniem i czy ma przekonanie o tym, że to, co robi, jest na tyle wartościowe i skuteczne, że później jego absolwenci zarabiają pisząc teksty do internetu i to wszystko można wyczytać w opiniach.
Mhm. Mhm. Mhm.
A opinie o tobie, Ewa, są rewelacyjne, bo jesteś świetną mentorką, jedną z najlepszych, jaką można spotkać na drodze do tworzenia własnego scenariusza na życie.
Dziękuję bardzo.
Scenariusza na życie z copywritingiem.
No, dziękuję bardzo za te miłe słowa, aczkolwiek ja pamiętam, jak myśmy przerabiali kurs, mogę powiedzieć przerabiali, ponieważ ty byłeś kursantem VIP, no i spotkaliśmy się na konsultacjach, wysyłałeś mi też teksty do sprawdzenia, no to nie zawsze było tak lekko, łatwo i przyjemnie, prawda?
Nie ma sprawy. Wiesz, no tak jest, kiedy starasz się nauczyć nowych umiejętności, a copywriting jest zajęciem, które głównie polega na cyklicznym główkowaniu od zlecenia do zlecenia.
Mhm.
I pomiędzy też się zdarza, nie?
Mhm. Mhm.
Jeśli informacji jest sporo, a twój kurs to bogate źródełko, później absolwent jest solidnie przygotowany, jest mu łatwiej na początku.
Mhm.
A podczas kursu zaufałem ci, a żeby iść do przodu, dostosowałem się i starałem się w miarę szybko oswajać zasady pisania do internetu, które mówią m.in. o tym, że czytelnik może sobie odpuścić czytanie tekstu, kiedy otwiera stronę i widzi tekst niepodzielony akapitami.
Mhm.
Pół roku przerabiałem kurs i nadal zaglądam do niego, żeby dostać odpowiedź.
Mhm.
Przez pół roku przygotowywałem się, żeby wystartować z projektowaniem tekstów i teraz to robię.
Mhm. Pięknie. Wymarzony kursant. <laughs> Mariusz, powiedz, bo wspomniałeś o zleceniach, czy pamiętasz swoje pierwsze zlecenie? Takie zupełnie, zupełnie pierwsze. Pierwszy kontakt z klientem.
Tak, bo to było bardzo przyjemne i mobilizujące doświadczenie. Opracowałem dwa teksty dla pisarki i artystki pani Joanny Osesik i świetnie się przy tym bawiłem, bo pani Joanna tak zorganizowała życie bohaterów w swoim zbiorze, że czytając albo się uśmiechasz, albo trzęsiesz brzuchem ze śmiechu. <laughs>
Mhm. A jak ci poszło z tym zleceniem? Miałeś informację zwrotną od klientki?
Pani Joannie się bardzo podobał tekst.
Mhm. A to był tekst sprzedażowy, czyli wcale nie taki najprostszy, prawda?
Po prostu. Tak, to były dwa teksty promocyjne.
Mhm.
Teksty, które miały wypromować zbiór opowiadań.
Tak, na Amazonie.
Zbiór wesołych opowiastek.
Mhm. Dodajmy, że opowiastek o koronawirusie, <laughs> tak opisanym w nietypowy sposób, tak jest? Mhm.
Tak.
Pani Joannie się podobał tekst, ja to potwierdzam, to było zlecenie jeszcze w trakcie kursu, takie ćwiczeniowe i opinia za to zlecenie jest w naszej bazie copywriterów na stronie głównej, także bardzo zachęcam <laughs> do przeczytania. Pani Joanna była naprawdę zachwycona i to w tej opinii widać. A pamiętasz, jak to było z pierwszym, bo to było bezpłatne zlecenie, prawda? Takie jeszcze w ramach kursu znaleźliśmy kilka takich osób, które chciały mieć teksty i byście pisali po prostu za opinię. Natomiast twoje pierwsze płatne zlecenie.
A to było zaskoczenie.
Mhm.
To było zaskoczenie. Kończyłem robić swoją stronę i zgłosił się klient, który chciał poznać cenę za komplet tekstów na stronę. I wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że nie oferowałem takiej usługi, bo podczas kursu nie za bardzo szło mi z tekstami na stronę, dlatego chciałem nabrać pewności, pisząc artykuły, opisy i teksty na landing page. Wiedziałem, że prędzej czy później będę musiał się zmierzyć z tego typu tekstami. Wypadło no od razu na samym początku. Zaprojektowałem teksty, klientowi się spodobały, przelew trafił na moje konto i dmuchnął wicher w żagle.
Świetnie. Powiedz, bo na pewno wiele osób bardzo to ciekawi, jak pozyskałeś to zlecenie? Tacy początkujący copywriterzy stawiają sobie różne pytania i między innymi to chyba jest jednym z takich najważniejszych. Skąd wziąć klientów? Skąd wziąłeś pierwszego klienta, takiego płatnego?
Skupiam się przede wszystkim na swojej stronie.
Mhm.
Na swojej stronie skupiam się i w taki sposób przyciągam klientów.
Mhm.
Nigdzie się nie rozgłaszam i jeszcze jedynym miejscem, gdzie jestem, to jest twoja baza copywriterów.
Mhm. Mhm.
To tam jestem i to wszystko.
Mhm. Czyli warto mieć swoje miejsce w sieci.
Zdecydowanie, to jest wizytówka, to jest istotna część w ogóle działalności copywritingu.
Mhm. Dobrze, jesteś copywriterem już od ponad roku? Od ponad roku chyba, prawda?
Mhm.
Powiedz, które ze zleceń uważasz za najciekawsze? No bo wiadomo, pierwsze się pamięta, pierwsze płatne też się pamięta, natomiast czy może było jakieś takie zlecenie po drodze, które było dla Ciebie szczególnie interesujące i dlaczego?
Właśnie to.
Współpraca z malarzem. Zadawałem mnóstwo pytań, żeby dowiedzieć się m.in. dlaczego jest taki dobry, albo skąd czerpie inspirację do malowania obrazów abstrakcyjnych. Projektowałem teksty o sztuce, która trafia w serducho i zmienia myślenie o otaczającym świecie. Pomaga zagubionym albo sfrustrowanym odnaleźć wewnętrzną harmonię i zestroić się z przyrodą, bo tutaj akurat potrzeby czytelnika wynikały z reguł, którym musi się codziennie podporządkować, kiedy na przykład jest w pracy albo korzysta z komunikacji miejskiej. Tak by to wyglądało. Spodobał mi się ten przekaz do ludzi. Fajne to jest.
Artysta, właśnie, mamy od, nie wiem czy od tego artysty, ale mamy od artysty też opinię w bazie za Twoją pracę. To od tego samego pana?
Tak.
Od tego pana, tak.
Marcin.
Też entuzjastyczna opinia.
Pozdrawiam Marcina.
Rozmawialiśmy jakiś czas temu, że tak powoli, jakoś tak się stało, że zostałeś, można powiedzieć, copywriterem artystów. Tutaj pierwsze zlecenie niepłatne akurat dla pani Joanny, tutaj zlecenie dla malarza. Miałeś też zlecenia dla pani fotograf, zdaje się, prawda? Od pani fotograf. Powiedz, jak się czujesz z tym, że jesteś copywriterem artystów? I czy gdzieś chcesz iść w tym kierunku?
Ale nie mam nic przeciwko, żeby projektować też teksty o notesach lub drewnianych domkach. Jeśli zajmuję się branżą, którą jestem w stanie zrozumieć i sprawdzam się w takim stopniu, że zleceniodawca jest zadowolony, a czytelnik znajduje sens i odpowiedzi na swoje pytania, to jest okej. Nie chcę zamykać się na inne możliwości.
Czyli jak najbardziej dla artystów, ale wszystkie inne tematy również wchodzą w grę, tak? Dobrze rozumiem.
Tak, też wchodzą.
Dobrze. Mariusz, słucha nas zapewne wiele osób zainteresowanych zawodem copywritera. Powiedz specjalnie dla nich, jak to jest w tym zawodzie, jak się odnajdujesz, jak wygląda ta praca, jak wygląda twój dzień.
Ranek jest porą, kiedy najdogodniej mi się pracuje. Zaczynam od techniki oddechowej, która pomaga mi złapać dystans, a potem przechodzę na ćwiczenia Tai Chi Kung i wspieram kondycję psycho i fizyczną. Ale czasami nie mam ochoty na taki początek dnia i od razu stawiam dzban z herbatą. <laughs> Nie napędzam się kawą, bo to jest tylko smaczny napój. Gaszę przeszkadzajki i otwieram googlowski dokument albo edytor LibreOffice. Korzystam z dwóch czcionek. Nagłówki piszę czcionką Oswald, resztę czcionką Roboto. Synonimy są takim stale mi towarzyszącym akcesorium, które pomagają odnaleźć słowo, a czasami potrafią też zaburzyć kierunek pracy nad akapitem.
Szczegółowo analizuję informacje dostarczone od klienta, a research pomaga mi poszerzyć lub uzupełnić treść.
Mhm.
Uzupełniam, bo każdy tekstowy projekt domaga się informacji. Jeśli chodzi o research, zresztą to potrafię odróżnić też informacje przekłamane bądź powielane od specjalistycznych i wartościowych dla czytelnika.
No tak. Mhm.
Bo poszukiwania zaczynam od źródeł, na przykład lokalizuję fachowców, którzy w danej dziedzinie są autorami książek, badań, albo prowadzą wykłady i z pierwszej ręki mogę dostać potrzebne dane.
Mhm. Mhm. Mhm.
W swoim artykule Copywriter Trip opisałem, jak pracuję nad tekstem i jeszcze podałem w nim przykłady etycznej perswazji i manipulacji.
Mhm.
Jeśli masz ochotę, słuchaczko i słuchaczu, zerknij. A więc
Dobrze, ja podam tutaj w opisie tej naszej rozmowy, podam link do Twojego artykułu, żeby każdy zainteresowany sobie mógł zerknąć. Tak?
dzięki.
Mhm.
A więc siadam i projektuję tekst. Staram się pamiętać o przerwach. Nie piszę bez wytchnienia i nie czekam na natchnienie. A kiedy przychodzą pomysły, to bez względu na to, jaka jest pora dnia, notuję je, albo rozpisuję, albo wystarczy, że zapiszę hasło i wiem później, co miałem na myśli.
Mhm.
W nocy też zdarza mi się pobudka. <laughs> A niech to.
Ale zlecenia Cię wyrywają ze snu, czy po prostu pomysły różne na różne projekty?
Nie, pomysły, pomysł, no po prostu wybudza mnie. <laughs> I muszę go zapisać, bo kontynuacja snu będzie wtedy bardzo karkołomna.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Czyli kreatywność na najwyższych obrotach, tak?
Chyba tak.
<laughs> Super. To tak technicznie, tak wygląda Twój dzień, tak pracujesz, natomiast powiedz mi tak ogólnie, jeżeli chodzi o wrażenia, jak to jest być copywriterem? Fajnie, trudno? Co w tym zawodzie jest trudne? Może zacznijmy od złych stron, żeby za chwilkę <laughs> przykryć się tymi dobrymi.
Myślę, że każdy copywriter ma jakiś obszar, który musi albo wypracować, albo go krótko trzymać, żeby <laughs> z czymś nie przesadził.
Mhm.
Ja za bardzo zagłębiam się w research.
Mhm.
Uzbierałem wszystkie potrzebne info, ale nie, jeszcze pcha się po więcej. <laughs> Tekst już sobie leżakuje i czeka na ostatni jakiś tam estetyczny szlif, ale jeszcze szuka więcej, bo może jednak na tym nie koniec.
Taki perfekcjonizm.
<laughs> Mam jakiś wewnętrzny nacisk do robienia rzeczy tak dobrze, jak to tylko jest możliwe, ale w końcu odpuszczam, a deadline czasami bywa zbawienny.
Mhm. A no właśnie. <laughs> W końcu trzeba skończyć, prawda? Bo następne zlecenie już gdzieś tam w kolejce.
Tak.
Tak. A no dobrze, to jest trudne. Trudne jest znalezienie tego końca dopieszczania tekstu. Natomiast co Ci się w tym zawodzie najbardziej podoba?
Lubię sprzątać pulpit po skończonym zleceniu. <laughs> Chyba
Mhm.
żaden fragment, element z całego projektowania nie wybija się tak bardzo, żeby mi się podobał najbardziej.
Mhm.
Mhm. Chyba tak, a może później to się zmieni.
Mhm.
Lubię myśleć, że jestem częścią czyjegoś projektu albo pomagam komuś wystartować.
Mhm.
Lubię, kiedy moje teksty podobają się i lubię, kiedy nie dostaję żadnego odzewu, ale idziemy dalej. I to jest w porządku.
Mhm. Nie przeszkadza ci brak informacji zwrotnej, tak?
Lubię kontakt z ludźmi. Nie, nie, nie. Miałem już kilka takich sytuacji i przyjąłem to nawet bez problemu. <laughs> No widocznie tak musiało być. No to idziemy dalej.
Często też jest tak, że ten brak informacji zwrotnej jest informacją zwrotną, że wszystko jest w porządku, prawda?
Tak, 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 tak. I tak to właśnie odbierałem.
Mhm.
Także lubię kontakt z ludźmi. To jest, myślę, że z mojej strony jedna z takich najważniejszych elementów
Mhm. Mhm.
w całym projektowaniu, w całej działalności w ogóle copywriterskiej.
Mhm. Pięknie.
Lubię jeszcze chwilę.
Mhm. Mhm. No, no.
Lubię jeszcze chwilę, kiedy dostaję przelewy za teksty.
No tak, <laughs> mogę sobie to wyobrazić.
<laughs> Lubię, no oczywiste to nie.
Tak.
Lubię kupować książki, inwestować w wiedzę, żeby poszerzać swój warsztat. Lubię, kiedy płyną pomysły, bawię się przy tym słowami i jednocześnie zapisuję je w edytorze.
Mhm.
Aha.
Mhm. No właśnie, powiedziałeś o pięknej rzeczy, że lubisz kontakt z ludźmi, a wielu osobom się wydaje być może, że kurczę, no z tym copywritingiem, no fajnie, fajnie zarabiasz na pisaniu, ale jak jesteś freelancerem, to siedzisz w tym domu sam, zamknięty, zero kontaktu z ludźmi, to może zwariować można, w jakąś depresję wpaść, niektórym osobom pewnie by brakowało kontaktu z ludźmi, a wcale tak nie jest, tak?
Nie, nie, nie. No, spotykasz się na ulicy, w domu, na klatce schodowej, wszędzie są ludzie i najlepiej jest otwierać się do nich i mówić im choćby jakieś miłe słowa, żeby się też wzajem siebie wspierać w takiej codziennej działalności.
Mhm.
Nie mam problemów, naprawdę. Jestem na tyle elastyczny, że kiedy rozmawiam z klientem, to nie narzucam się ani też nie na siłę czegoś nie próbuję przedstawiać.
Mhm. Mhm.
Po prostu moja rozmowa z klientem jest jak najbardziej naturalna i tak jest.
Mhm. Mhm. Mariusz, czy jest zapotrzebowanie na copywriting? Bo to jest też często taka obawa, czy ja się wcisnę, bo przecież jest tylu copywriterów, już może nie ma pracy dla tych wszystkich copywriterów. Jak to wygląda?
Tak, dostaję pytania na przykład o wycenę za teksty na stronę, o wycenę za opracowanie i zastąpienie dotychczasowych tekstów na stronie, za opisy produktów.
Mhm.
Dostałem też pytanie o wycenę za napisanie recenzji.
Mhm.
I wiem, że podobne zapytania otrzymują copywriterki i copywriterzy w twojej bazie i w grupie facebookowej też.
Mówi się o tym, że jest duży popyt na teksty, ale jeśli mowa o przyszłości copywritingu, to w dalszym ciągu, bo nic się nie zmieniło.
Mhm.
Ludzie bez nazw i opisów nie są w stanie po prostu żyć.
No tak.
Większość ludzi w Polsce i na świecie nadal podczas podejmowania decyzji, czy to mniejszych, najważniejszych, będą wspomagać się tekstami. Według mnie następna generacja nie porzuci tych zasad, bo ułatwiają dobrze i trafnie zadecydować. A copywriterom na dzisiaj w zupełności wystarczy ten odcinek czasu. <laughs>
Mhm. Czyli można spokojnie wchodzić w ten zawód i nie martwić się, że zleceń zabraknie. Wystarczy dla wszystkich.
Tak, to jest na to zapotrzebowanie.
Mhm. Super. Mariusz, pochwal się, nad czym teraz pracujesz.
Projektuję teksty na stronę dla producenta kompresorów powietrza i pośrednika sprzętu ogrodowego.
O proszę.
I chyba zapowiada się dłuższa współpraca.
O proszę. O proszę bardzo. Copywriter artystów, a jednak z drugiej strony tak ciężkie tematy, można powiedzieć, <laughs> jak sprzęt, zupełnie techniczne sprawy. Pewnie bardzo dużo trzeba było się dowiedzieć, zanim zasiadłeś do pisania tych tekstów, prawda?
Kiedyś pracowałem jako ogrodnik.
O, widzisz, czyli masz łatwo.
<laughs> Także mam pojęcie w praktyce też i wiem, jakie pytania zadawać i na czym się skupić, na jakim problemie skupić się w danej dziedzinie, właśnie w tej dziedzinie, która zajmuje się pośredniczeniem sprzętu ogrodowego na przykład.
Mhm.
A kompresory zresztą też idą w parze ze sprzętem ogrodowym.
Mhm. Mhm, mhm. Czyli pracujesz nad tymi dwoma zleceniami, a czy robisz coś jeszcze gdzieś tam na boku? Bo wiem, że na swojej stronie rozwijasz swoją stronę, piszesz artykuły, stworzyłeś też taki mini kurs, prawda? Powiedz coś o tym.
Ale to jest tak w formie trzy części.
Mhm.
To jest mini kurs bezwzrokowego pisania na klawiaturze, przy pomocy klawiatury.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo prosty, minimalistyczny kursik, który jeżeli ktoś ma ochotę się nauczyć albo usprawnić sobie warsztat pisarski, to jak najbardziej polecam go.
Również wkleję link pod tą naszą dzisiejszą rozmową, żeby każdy mógł skorzystać. Mariusz, no to ostatnie pytanie. Powiedz, co mógłbyś przekazać tak ze swojego doświadczenia już ponadrocznego osobom, które chciałyby się zabrać za copywriting? Myślę, że jesteś świetną osobą, bo zaczynałeś, tak jak powiedzieliśmy, od zera. Jest mnóstwo takich osób, które myślą o copywritingu, a nie mają doświadczenia, boją się, nie mają doświadczenia, nie mają żadnej wiedzy, boją się, że nie dadzą rady. Jak ty to widzisz? Co mógłbyś przekazać takim osobom, które myślą o copywritingu, może trochę się wahają, nie wiedzą, czy powinny, nie wiedzą, czy im się to opłaci?
Jeśli lubicie pisać i na poważnie chcecie zabrać się za copywriting, to według mnie, ale nie tylko, najlepsze źródło wiedzy na ten temat znajdziecie u tekstownych.
<laughs> Ojej.
Ewa ma kwalifikacje i doświadczenia z życia wzięte, jest konkretna, pomysłowa, wkłada serce w swoją działalność i jeszcze jest fajną osobą.
Dziękuję.
Każdy, kto zna Ewę, wie o tym, a kto zamierza poznać, przekona się, że tak jest. Na kursie Zostań copywriterem macie wsparcie i potrzebną wiedzę, i żebyście mogli wystartować już jako projektanci tekstów. I wszystko w jednym miejscu.
Ojej.
A gdy już zaliczycie kurs i rozpoczniecie pisarski epizod, wybierajcie te decyzje, które determinują was do tego, żeby robić swoje. Cały zbiór informacji, który Ewa wam przekazuje, macie pod ręką i kiedy złapią was nerwowe obawy i wątpliwości, bo często ten na początku działalności wyłazi i ten balast, znajdziecie w nim odpowiedzi i podbudujecie pewność siebie. Pozwalajcie sobie na błędy też i potknięcia. To tylko chwilowe usterki, bo dopiero rozkręcacie warsztat wyjątkowej copywriterki albo wyjątkowego copywritera. Realizujecie własne pomysły podczas pisania tekstów i odkrywacie siebie jako kopy. Dlatego nie bierzcie kłopotów za bardzo do siebie. Dbajcie też o komfort psychiczny i fizyczny, żebyście w przyszłości mogli radzić sobie z problemami.
Mariusz, bardzo, bardzo dziękuję za miłe słowa. Nie wiem, co powiedzieć. Zarumieniłam się.
Spoko.
To może przyczepię się do tej rzeczy, którą powiedziałeś, a która akurat nie jest o nas.
Nie ma sprawy.
Bardzo mi się spodobało to, co powiedziałeś, że ważne jest w tym zawodzie, szczególnie na początku, żeby mieć do siebie takie zwykłe miłosierdzie, tak? Pozwolić sobie na błędy, pozwolić sobie na to, że nie zawsze będzie idealnie, wyciągać z tego wnioski i cały czas na podstawie tego wszystkiego, co się dzieje, się uczyć, traktować to właśnie jako swoją drogę do rozwoju, a nie jako porażkę, która nas skreśla już jako copywritera. Tak?
Tak, ten dystans jest bardzo, bardzo potrzebny też nie tylko do tego, co się robi, ale też do tego, w jaki sposób się do tego podchodzi. Pozwalanie sobie na różne właśnie błędy i tak dalej sprawia, że jest odrobinę łatwiej, kiedy bierze się pod uwagę też własną niedoskonałość.
Mhm. Mhm.
Może tak to ujmę.
Mhm. Kiedy daje się sobie prawo do tej niedoskonałości, prawda?
Tak, tak, tak.
Tak.
Bo to jest naturalna rzecz, naturalna sprawa.
Mhm.
Każdy z nas, nikt z nas nie jest idealny. Wystarczy z kimś pomieszkać miesiąc i wiadomo. <laughs>
Tak, poza tym wszyscy czegoś się kiedyś tam uczyliśmy, na przykład jazdy na rowerze i nie od razu nam to wychodziło super, trzeba było się kilka razy przewrócić, mieć rozbite kolana, żeby można było potem na tym rowerze jeździć. I z copywritingiem jest tak samo, nie?
Tak.
Tak, przewrócę się i zaraz no wstaję, no przecież no jaki jest wybór? No nie ma innego wyjścia, przecież nie będę leżał, tylko idę dalej.
I wiem, czego następnym razem nie robić, albo co mogę zrobić lepiej.
<laughs> Tak, ale też no jeżeli jeszcze raz wyjdzie ten sam błąd, jeszcze raz popadnę w ten kłopot, no to właśnie wtedy przydaje się ten dystans, no bo raz się jednego błędu w życiu nie popełnia, tylko tam za każdym razem można się od niego potknąć.
Mhm. Mhm. Tak. Pewnie, pewnie. Zdarza się. Mariusz, bardzo, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Myślę, że dodałeś otuchy wielu osobom, które zastanawiają się nad zawodem copywritera, a może już w nim są, stawiają pierwsze kroki i te kroki może nie są takie idealne, jakby sobie wyobrażały. Powiedz może na zakończenie, gdzie można Cię znaleźć? Gdzie są, zaprezentuj swoje miejsca w sieci, <laughs> żeby wszyscy mogli do Ciebie zajrzeć.
Mam na mojej stronie w mini pracowni liternia.pl i w bazie copywriterów Ewy.
Mhm. Mhm. Tak jest. Tak jest. Podam oczywiście pod rozmową linki do obu tych miejsc i mam nadzieję, że znajdą się osoby, które zechcą Cię tam odwiedzić, a może do Ciebie napisać. Jak sądzisz, czy jakiś początkujący copywriter albo osoba, która zastanawia się nad tym zawodem, mogłaby do Ciebie napisać po ewentualne rady, czy niekoniecznie masz czas na odpowiadanie?
Jak najbardziej.
<laughs> Dobrze.
Jak najbardziej mogę pomóc, mogę wskazać, mogę podrzucić jakieś fajne myśli.
Mariusz się poleca. Fajnie. Bardzo dziękuję w imieniu wszystkich zainteresowanych, no i dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Też dzięki.
I to wszystko w tym odcinku Copylogiki. Już teraz zapraszam Cię na kolejny odcinek, a w międzyczasie zachęcam oczywiście do zaglądania na stronę tekstowni.pl, gdzie znajdziesz bogatą bazę wiedzy oraz kursy, między innymi ten, po którym Mariusz tak pięknie rozwinął skrzydła. A jeśli szukasz przyjaznego miejsca, gdzie możesz pobyć wśród copywriterów, poradzić się, zadać każde pytanie o pisanie, to koniecznie dołącz do naszej grupy na Facebooku, do grupy Tekstowni. Do napisania, do usłyszenia. Pozdrawiam słonecznie!